ruszyły. Bobra ostatnia ruszyła. Prowadzi stawkę Efata. Na drugiej pozycji Adma, dalej Asla, Maalbigowa, Hojna, odstęp Bobra. 1400 metrów do celownika. Nadal na czele galopuje Efata. Na drugiej pozycji jest Asla, tuż Adma. Następnie Maalbigowa, Hojna i do stawki dochodzi Bobra. Efata na czele, na drugiej pozycji asla, adma jest trzecia. Asla z Admą łeb web, ma albigowa z Hojną również i bobra i tysiąc metrów do celownika. Efata, dalej adma razem z aslą, a za nimi hojna ma albigowa odstęp. Bobra. Efata, Adma, Asla, Hojna, malpigowa i w odstępie Bobra. Wyjście na prostą, wyprowadza Efata, tam przy bandzie, dobrze galopuje Asla i Adma. 400 metrów przed celownikiem rozpędza się Hojna, bardzo dobrze Adma galopuje, Efata, Asla i Adma i Hojna, ale Hojna bardzo dobrze galopuje, a tam walka, Efata, Adma, cztery klacze prawie w jednej linii, ale słabnie Efata, Hojna z Admą i Aslą, walka na pierwszej pozycji, jeszcze nie wiadomo do słupa, cały czas, ale chyba Adma... W środku przy bandzie Asla i ze po zewnętrznej hojna razem te klacze wpadły, będzie foto.